Hej Romanku, co tam robisz?
Umawiam się na tatuaż.
W T F Roman, może najpierw mnie zapytaj, zachowujesz się, jakby to było twoje ciało i tak dalej. Tylko te dziary, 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 masz już tyle, to ci chyba wystarczy, że ci kasy nie szkoda.
To moja kasa, od zawsze kocham tatuaże.
Co twoje to moje, Roman, nie mów do mnie teraz.
Słuchaj Sandra, zrobię sobie ten rękaw, o którym marzyłem.
Chyba żarty. O, masz serwetkę. Ale jestem zła. A, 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 a.
Nie wiem, czy wizualizacja była na tyle jasna, ale dzisiaj chciałbym porozmawiać o związku między tatuażem a związkiem. I na początku zmiana, zwrot akcji, bo chciałbym powiedzieć, że jeżeli Wam się podoba, to super by było, gdybyście zostawili łapkę w górę, napisali komentarz, jeżeli to możliwe, to zostali ze mną na dłużej. Pozwoli mi to rozwinąć mój kanał i robić jeszcze fajniejsze rzeczy w przyszłości. Ale wracając do tematu, na pewno nie jedna wytatuowana osoba słyszała takie pytanie typu: no ale jak to jestem twoim partnerem, partnerką, to oni lubią twoje tatuaże, zgadzają się na nie, pozwalają ci na nie? Pewnie ciężko jest w ogóle sobie kogoś znaleźć, jak się tak wygląda, nie? <laughs> I tutaj chciałbym powiedzieć, jeżeli mnie się udało, to każdemu się uda. Dobra, do zobaczenia. Pa! A tak na serio, to czy naprawdę ktoś jeszcze w to wierzy? No jasne, są gusta i guściki, są ludzie, którzy uważają, że tatuaże są nieatrakcyjne, niefajne i że po prostu im się nie podobają. Ale jeżeli tutaj spośród tej garstki oglądających są ludzie, którzy kochają tatuaże, to oczywiście nie odejmując nam wyjątkowości, jest nas więcej. Jest mnóstwo entuzjastów tatuaży, dla których tatuaż u partnera czy partnerki to tylko zaleta. Zazwyczaj. No i mnie osobiście nie dotknęłoby to za bardzo, gdyby ktoś, kto jest przeciwny dziarom, nie byłby mną zainteresowany. Dlatego, że uczucie byłoby odwzajemnione. A co jeśli partner lub partnerka już są, ale nie podobają im się nasze tatuaże i kręcą nosem za każdym razem, kiedy planujemy kolejne? No i tutaj powiem, widziały gały co brały. Do zobaczenia. Pa! No ale na serio, tatuaże to nie jest tylko to, co lubimy, tak jak rodzaj muzyki czy filmu, to jest coś, kim jesteśmy. Jeżeli wchodzisz w związek z kimś, kto posiada tatuaże, ale ich nie akceptujesz, nie lubisz, to w moim odczuciu nie akceptujesz również w pełni swojego partnera czy partnerki. Podejdźmy do tego na tinderowych zasadach, bo tutaj chyba sprawdza się to najlepiej. No. Widzisz kogoś takim, jakim jest lub takim, na jakiego się wykreował i decydujesz. Albo bierę, albo nie bierę. A nie bierę, ale potem narzekam na to, co wziąłem. I uwaga, to pewnie będzie troszeczkę T M I, ale dla mnie w związku pociąg fizyczny jest bardzo istotny, dlatego po prostu nie wyobrażam sobie być w związku z kimś, kto krzywi się, zamyka oczy i w ogóle łapie pawia za każdym razem, kiedy patrzy na moje ciało i na moje tatuaże, bo to brzmi naprawdę jak najgorsza zabawa dla obu ze stron.
A co jeżeli miłość do tatuażu pojawiła się troszeczkę później w związku? I zanim powiem to, co chcę powiedzieć, chciałbym zaznaczyć, że nie jestem żadnego rodzaju specjalistą, ani terapeutą, ani psychologiem. W moim odczuciu związek to jest taka obopólna, dobrowolna i świadoma decyzja. To znaczy decydujecie, lubimy się, kochamy się, podobamy się sobie, szanujemy się, więc wchodzimy w związek. Bo chcemy, bo możemy. No i jeżeli ten związek trwa, no to ta decyzja jest podtrzymywana, to znaczy dalej się lubimy, dalej się kochamy, dalej się sobie podobamy, idziemy w tą samą stronę i ogólnie podoba mi się to, co się dzieje, więc zostaję, jest fajnie. Ale wiadomo, że człowiek cały czas się zmienia, ewoluuje ze względu na swoje doświadczenia, przeżycia, ludzi, których spotyka i tak dalej. I być może rozwija nowe zainteresowania, pasje, łapie bakcyla, być może ma troszeczkę inne wymagania, inne potrzeby niż kilka lat temu, na początku związku. Jeżeli chęć posiadania tatuażu przez jednego z partnerów wytwarza ogromne spięcia, problemy i jest powodem do kłótni, to już w rękach partnerów leży rozwiązanie tego problemu, muszą zadecydować, czy są w stanie z tym problemem iść dalej. I uwaga, teraz potrzebujemy patetycznej muzyki. Związek człowieka z samym sobą jest najistotniejszym i najtrwalszym związkiem, jakiego doświadczy w życiu. To znaczy ludzie przychodzą, odchodzą, pojawiają się i są obecni w różnych momentach naszego życia, ale to ze sobą będziemy musieli wytrzymać do końca życia. Więc jeżeli przyjdzie nam robić rachunek sumienia za pięćdziesiąt, sześćdziesiąt czy sto lat, to wolelibyście pomyśleć, że żyliście w zgodzie ze sobą, realizowaliście swoje pasje i spełnialiście siebie, czy raczej żyliście pod czyjeś dyktando i spełnialiście ich wymagania? Oczywiście sytuacja sytuacji nierówna, ale jedyne, co chcę powiedzieć, to to, że ja nie wyobrażam sobie związku z kimś, kto tłamsi moje potrzeby i ma problem z tym, że je realizuje. No i ostatnie, co z nowymi tatuażami? Czy trzeba pomysł konsultować z partnerem, z partnerką, czy trzeba pytać ich o zdanie? Ja to robię, ale nie dlatego, że muszę prosić o przyzwolenie. Mam nadzieję, że mój związek jest oparty na przyjaźni i mówię o tych rzeczach, dlatego że to mnie ekscytuje, że to mnie ciekawi, że jest to dla mnie bardzo ważne. On gada o samochodach, ja gadam o tatuażach i tak sobie żyjemy i oboje <laughs> jesteśmy zadowoleni. No ale koniec końców, wasze ciało, wasza decyzja. Powtarzam, że nie jestem specjalistą i to są tylko i wyłącznie moje przemyślenia, ale to, co chciałem przekazać w tym filmiku, to to, że mam nadzieję, że żyjecie w zgodzie ze swoimi potrzebami, a nie potrzebami waszego potencjalnego partnera czy partnerki. A jeżeli jesteście w związku, no to mam nadzieję, że on opiera się na wzajemnym szacunku i akceptacji, a nie na wydawaniu rozkazów i zakazów. No, to dziękuję bardzo za oglądanie i do trzech razy sztuka. Pa!